Siedzieć z założonymi rękami jest boleśnie trudno i uznaliśmy, że otworzymy działalność w Stanach Zjednoczonych. Z perspektywy takiego fintechu to otoczenie regulacyjne jest kluczowe. Nie jakie będą podatki w przyszłości, bo zanim fintech będzie miał zyski, to, to o tym się w ogóle nie myśli. Myślimy o tym, jak prosto jest regulacyjnie, bo jeżeli ja muszę wydać bardzo dużo pieniędzy na prawników, na koniec uzyskać bardzo długie uzasadnienie, że może być tak, ale może być inaczej, właściwie to nie wiemy, to ja wybieram takie państwa jak Estonia, jak Niemcy, jak Szwecja. Sztuczna inteligencja, to wiele rzeczy powinno być uregulowanych, to, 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 to jest otwarcie pudełka i my nie wiemy, jak to działa. RODO to jest jedna rzecz, kwestia praw własności intelektualnych, pokrewnych, sztuczna inteligencja, która generuje muzykę na podstawie dostępnych, dostępnej muzyki. Kto jest właścicielem tego?
Kapitalne Rozmowy. Zaprasza Andrzej Mierzwa. Dzień dobry Państwu, Andrzej Mierzwa, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Kapitalnych Rozmów. Jestem partnerem zarządzającym funduszu Private Equity i jako taki mam przyjemność, wyjątkową przyjemność pracowania z najciekawszymi ludźmi na tej planecie. Ludźmi, którzy mają pomysły, ponoszą wysokie ryzyko, a sukcesem potrafią się podzielić, czyli z przedsiębiorcami. Dzisiaj, moi drodzy, naszym gościem, waszym i moim, jest pan Jakub Ananicz. Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry.
Pan Jakub jest prezesem zarządu firmy Factorama S A i członkiem zarządu firmy Games Operators S A. Pozostawię panu, panie Jakubie, wybór, która <laughs> firma była pierwsza, której się pan więcej nauczył. Natomiast państwu tylko szybciutko powiem, nasza rozmowa potrwa pewno około dwudziestu pięciu minut, więc jeżeli nie macie w tej chwili tyle czasu, odłóżcie ją na bok, jest podcast na YouTubie. Natomiast jeżeli macie pół godzinki, siądźcie wygodnie i posłuchajcie. Panie Jakubie, wiem, że Factorama to rozwiązanie, które połączyło świat faktoringu rynków kapitałowych, pozwala inwestorom pożyczać gotówkę zabezpieczonym wierzytelnościami, zarabiać nawet powyżej trzydziestu procent w skali roku. To chyba sam się będę musiał do pana wybrać, bo brzmi to bardzo ciekawie.
Zapraszam.
A dziękuję. Natomiast druga firma, Games Operators,
Games Operator jest producentem i wydawcą gier komputerowych, głównie na komputery, na P C.
to trochę, to trochę duży rozstrzał.
Zgadza się.
To które jest powołaniem zawodowym, a które jest hobby?
Gry były hobby, teraz to już, to już jest praca, tak, powołanie zawodowe. W szczególności odkąd jesteśmy spółką publiczną, to większość czasu człowiek spędza na rzeczach związanych z administracją, sprawozdawczością, a mniej na tworzeniu gier komputerowych.
Natomiast pierwsza była Factorama, a właściwie jeszcze wcześniej było takie krótkie przedsięwzięcie studenckie firmy I T, która była przyczynkiem, dlaczego w ogóle Factorama powstała.
Okej, zaraz do tego właśnie przejdziemy, tylko proszę mi nie mówić przy pytaniu o hobby, które zaraz padnie, że hobby jest pisanie sprawozdawczości dla, dla urzędów, bo tu zacznę się, zacznę się bać.
Absolutnie nie.
Panie Jakubie, jakim pan był uczniem, jeśli mogę zapytać, jaka była pana pierwsza, czy studentem, jaka była pana pierwsza praca?
To jest tak, w liceum byłem uczniem piątkowym, szóstkowym, na studiach byłem uczniem czwórkowym, ale z przedmiotów, na których mi zależało, to, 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 to byłem piątkowy. Pierwsza praca to było wspólnie z kolegami, założyliśmy firmę I T na studiach, jeszcze na drugim roku i model był dosyć ciekawy, ponieważ robiliśmy usługi I T, takiego podwykonawstwa dla firmy z zagranicy, Niemiec, ale mieliśmy też oddział w Chinach, w Szanghaju. I różnica w kosztach developmentu Chiny versus Austria była ogromna. To marże były, były piękne. I firma się rozwijała i to była nasza pierwsza, pie-, pierwsza firma. Później każdy z kolegów w pewnym etapie uznał, że idzie swoją drogą. Jeden został nawet współtwórcą OpenAI, teraz głośno jest o nim.
A.
Pozdrawiam Wojtka, jeżeli nas słucha. Inny kolega zaczął robić gry komputerowe. Ja uznałem, że, że, że Factorama jest e, miejscem, e, gdzie, gdzie można zarobić e, całkiem interesujące pieniądze. E, mieliśmy taki duży problem e, w pierwszej firmie z płynnością, ponieważ pensję musieliśmy płacić co miesiąc, a nasi kontrahenci płacili nam po siedemdziesięciu pięciu dniach.
Mhm.
Mm, I te faktury były coraz większe, w związku z czym luka była coraz większa i po rundce po wszystkich bankach i firmach faktoringowych uznałem, że jest nisza, ponieważ no mam fakturę, te firmy to są solidne austriackie i niemieckie firmy, które płacą. Późno, ale płacą. Ja chętnie bym ją sprzedał z bardzo dużym dyskontem, ponieważ potrzebuję pieniędzy tu i teraz, więc oddanie kilku procent firmie faktoringowej nie stanowi problemu. Jednak wtedy no, nikt nie był zainteresowany. Rynek faktoringu wtedy był skupiony wokół średnich przedsiębiorstw i dużych. No i stwierdziłem, że to może być ciekawa, ciekawa nisza, żeby przedstawić właśnie takie faktury z odroczonym terminem płatności jako aktywo inwestycyjne dla, dla inwestorów. I stąd pomysł Factoramy.
Czyli z nieszczęścia zrobił pan biznes. Z problemu.
Tak, tak, tak. Z problemu, którego sam doświadczyłem, więc wiedziałem.
Gratuluję. To, że finansowanie, w takim razie nie muszę się pytać, a kolejne pytanie, jak pan dobiera ludzi, jak pan motywuje zespół, jakim pan jest szefem w pana, w pana poczuciu?
A, to tutaj chyba powinni moi współpracownicy się, e, się wypowiedzieć.
No, uważam, że każdy powinien być takim szefem, do jakie ma predyspozycje. Ja bardzo źle się odnajduję, jeżeli chodzi o mikromanagement. To sam potrzebuję czasami takiego mikromanagementu, a nie mówiąc już, że mam planować komuś zadania z dokładnością do dziesięciu minut, więc staram się poznać ludzi, ich mocne strony, jakie mają ambicje zawodowe i do tego dopasować poniekąd nawet strategię, strategię firmy, że ten człowiek ma takie ambicje, on chce się w tym sprawdzić, chce stanowisko samodzielne, chce się rozwijać w tym i w tym obszarze, trzeba mu to umożliwić, bo on wtedy będzie bardzo, bardzo zmotywowany i często to się udaje i efekty są fenomenalne. Ja bardzo cenię w dobieraniu ludzi zaangażowanie, hmm. czyli no, sam jestem przedsiębiorcą i lubię pracować z innymi ludźmi, którzy są przedsiębiorcami, jeżeli chodzi o mindset. Hmm. Pamiętam, jak Factorama zakładała e, oddział w Stanach, to był szczyt kowida e, i e, chłopak, który jest teraz e, członkiem, członkiem zarządu naszego oddziału w Stanach, na rozmowę rekrutacyjną przyleciał do Polski. Ja nie mogłem lecieć do Stanów, bo był zakaz, ale on jako Amerykanin mógł do, mógł do Polski. I mi to bardzo zaimponowało, ponieważ on wziął duże ryzyko, nie miał gwarancji zatrudnienia. Ja mu nawet nie zwracałem kosztów podróży i wszystkiego. Przyleciał do Polski, żeby się ze mną spotkać. No i to dało mi no taką pewność, to może duże słowo, ale uznałem, że on jest naprawdę bardzo zmotywowany, wierzy w ten biznes i to się sprawdza bardzo dobrze. Tak, jest absolutnie samodzielny i my mamy kole późno, późno w nocy, ale nie muszę być tam na miejscu, żeby on rozwijał ten biznes bardzo dobrze. Więc tak staram się dobierać ludzi, którzy mają podobny, podobny mindset.
Okej. Jaka była największa biznesowa porażka?
No i pewnie było ich wiele, a o największej pewnie, pewnie się nie dowiem, bo tutaj to koszty utracone, to, to były największe porażki takich niewykorzystanych szans. To, to na pewno. Ciężko stwierdzić, które szanse były, a, były niewykorzystane. Tak. Teraz z perspektywy czasu Um, widzę, że, że, że potencjał leżał w innych obszarach niż my, my patrzyliśmy na to w Factoramie. Jeżeli chodzi o, o, o samą Factoramę, o sam factoring, uważam, że, że, że kiedyś uważałem, że wielką porażką było, a, że nie związałem swojej zawodowej przyszłości z technologią blockchain, z kryptowalutami. Teraz mam takie przemyślenia co do sztucznej inteligencji. No, zobaczymy, co będzie za dziesięć, za dziesięć lat, więc... E...
Jak mawiał mój szef, jeżeli są tory, zawsze jakiś tramwaj nadjedzie. Także myślę, że nie musi się pan... Ale, ale czyli, czyli patrzy pan na, patrzy pan na porażkę i stara się pan wyciągnąć lekcję. Podobnie my w funduszu zawsze robimy taką specjalną sesję, nazywamy to nieładnie postmortem, ale jeżeli już coś naprawdę padło, no to jak trochę z tym powiedzeniem jednego z polityków, nigdy nie zmarnuj dobrego kryzysu.
Mhm.
Skoro już przez niego przeszedłeś, to przynajmniej zrozum, czego się nauczyłeś.
Tak.
Jakiś duży sukces w takim razie?
No z takich kwantyfikowalnych, no, udało się grę stworzon-, firmę stworzoną na bazie pasji do gier wprowadzić na główny parkiet i to w szczycie, w szczycie pandemii. A Factorami uważam, że dosyć dużym sukcesem było, było to, że zrobiliśmy taką ucieczkę do, do przodu, czyli mhm. po okresie bardzo ładnego, szybkiego wzrostu nadeszła pandemia, która sama w sobie nie byłaby taka straszna, gdyby nie tarcze. Osobiście uważam, że to było bardzo dobre rozwiązanie z punktu widzenia makro, natomiast dla Factoramy to, że nasi klienci dostali łatwo dostępne i tanie finansowanie od rządu, było no, prawie że zabójcze. No, bardzo nam to uszczupliło biznes. Stąd taka ucieczka do przodu, że nie wiemy, jak długo to potrwa, wiemy, że kiedyś się skończy, ale siedzieć z założonymi rękami jest boleśnie trudno i uznaliśmy, że otworzymy działalność w Stanach Zjednoczonych. I to uważam, że to jest sukces. Mhm. Niewiele osób wierzyło, że uda się to, to zrobić bez solidnego zaplecza kapitałowego, z brakiem możliwości nawet podróży fizycznej. Nie, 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 nie było możliwości, ale udało się, udało się pozyskać tam aniołów biznesu, pierwsze finansowanie, klientów. Także tak, to taki dosyć duży sukces, ponieważ z bardzo niewielkich zasobów udało się stworzyć coś, co um, i przy optymalnych warunkach jest trudne do osiągnięcia dla wielu firm.
Mogę zapytać, ile pan ma lat?
trzydzieści cztery, już prawie trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć, dobrze. Myśli pan o sukcesji?
Tak.
Pa-, jest pan, jest pan w trudnej sytuacji, bo się w dużym stopniu pan jest firmą, jeśli mogę tak powiedzieć. Prawda? Pan i zespół, to tworzycie to sami, więc w waszym przypadku ta sukcesja to jest nie tylko kwestia odsunięcia się w cudzysłowie na bok, ale również znalezienia takiego zespołu, który dokładnie to, co wy robicie, będzie w stanie robić. Pewno licząc na jakąś pomoc z waszej strony. Jak, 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 jak pan chciałby to zorganizować?
Um, no, ten temat jest bliski mojemu sercu, ponieważ myślę o takiej sukcesji, może nie w ram-, w ramach jednej firmy, ale tak już po paru latach, Factorama już ma dziesięć lat, więc pewne, pewne rzeczy stają się powtarzalne, nużące, ciągnie człowieka do innych, innych wyzwań, więc e, to jest też taka wewnętrzna motywacja, że chcę być związany z Factoramą, ale już niekoniecznie chcę rozliczać transakcje, analizować ryzyko kredytowe, to co, to, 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 co, to, co robię, więc e, kluczowe jest oczywiście znalezienie właściwych ludzi, ale też procedury i procesy. Im łatwiej one są do przyswojenia dla, dla osób, tym lepiej. Więc można sobie zrobić taką sukcesję. Ja bardzo sobie ceniłem to, że od pewnych obszarów, które były w mojej gestii, w kompetencjach, Factoramie po prostu oddelegowałem całkowicie.
Mhm.
To jest super. Teraz Powoli to widzę w Stanach Zjednoczonych, gdzie moja rola siłą rzeczy, nie mogę być w trzech firmach jednocześnie, no, ma rolę taką bardziej doradczą i widzę, że to działa. Że, że odpowiednie procesy, procedury i odpowiedni ludzie, mhm. którzy widzą, to są narzędzia, to jest wiedza, jak to działało w Polsce, może działać podobnie, może nie, trzeba to dostosować, powoduje, że to działa, czyli Factorama w Stanach już teraz jest bardzo mm, samodzielnym bytem, bardzo fajnie się rozwija, ten wzrost jest szybszy niż, niż w Polsce na ten, na ten moment, więc tak, myślę, myślę o sukcesji, nie tylko w sytuacji, kiedy chciałbym odejść z firmy, tylko zająć się w tej firmie innymi rzeczami.
Czyli siąść trochę z boku. Nie?
Z boku albo w innym, w, w innym, w innym wymiarze, tak.
Tak, albo w innym wymiarze, tak. A proszę powiedzieć, jakieś hobby? Jak pan nie myśli o Factoramie czy o grach?
Gry komputerowe.
Tak?
Jako twórca, ale przede wszystkim jako użytkownik. Jako użytkownik.
A życie rodzinne?
To życie rodzinne to jest oddzielna kategoria, to nie jest jako hobby, to też nie jest obowiązek. To e, mam żonę, dwóch synów i psa.
Gratulacje. I co, odkłada pan wtedy, rozumiem, gry, czy gra pan z chłopakami?
E, chłopaki są jeszcze za małe, żeby, za mali, żeby grać, ale tak, już mam, już mam plan, w co będziemy grali na różnym etapie, <laughs> czyli takie rozwijające gry, pozbawione przemocy, strategiczne, więc tak, to już mamy w planach, nie mogę się doczekać, aż razem będziemy grali w gry i układali Lego.
Żeby grać, okej. To może wypuścić jakiś ciekawy produkt.
E, tak, my specjalizujemy się w grach poważnych, wymagających myślenia, to są takie city buildery. To też jest bliskie naszemu, naszym preferencjom jako graczy, mhm. więc rozumiemy te, te gry, mamy też e, znajomość tego konkretnego gatunku. Gier wydaje się bardzo dużo, na samym Steamie jest ponad tysiąc premier rocznie, więc ciężko być na bieżąco ze wszystkimi grami, więc człowiek się specjalizuje w pewnych, e, w pewnych gatunkach. Ja lubię gry poważne, lubię gry strategiczne, e, takie, przy których można tak na, na spokojnie pomyśleć, ale też które mają dużą imersję, tak, że człowiek zapomina o wszystkim i, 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 i skupia się na danym, danym zadaniu. Czy to jest tam podbój Europy, czy, czy, czy kolonizacja Marsa, to
<laughs> Czyli głowa zajmuje się czymś innym.
tak.
Panie Jakubie, inne pytanie. Wszyscy funkcjonujemy w rzeczywistości gospodarczej, jaka jest wokół nas. Wiele się zmienia. Mówi się, że wiele się będzie zmieniało. Pana zdaniem jako przedsiębiorcy, co można by zmienić w Polsce, żeby prowadzenie firmy byłoby łatwiejsze? Jedna rzecz.
Uprościć przepisy.
Okej.
I dołożyć do tego ich przewidywalność i stabilność. To uważam, że jest super. Ja mówię oczywiście z perspektywy startupów, przedsiębiorców, nowych firm i mówię z perspektywy bardziej firm, które szukają modelu, który jest innowacyjny. I z perspektywy takich, takich firm, będę mówił tutaj głównie o fintechu, to jest bardzo dobry, dobry przykład. Może nawet lepszym jest insurtech. Z perspektywy takiego fintechu to otoczenie regulacyjne jest kluczowe. Nie jakie będą podatki w przyszłości, bo zanim fintech będzie miał zyski, to, to o tym się w ogóle nie myśli. Myślimy o tym, jak prosto jest regulacyjnie, bo jeżeli ja muszę wydać bardzo dużo pieniędzy na prawników, na koniec uzyskać bardzo długie uzasadnienie, że może być tak, ale może być inaczej, właściwie to nie wiemy, to ja wybieram takie państwa jak Estonia, jak Niemcy, jak Szwecja, pomimo, mówię tutaj na przykład o Szwecji, dużo wyższych kosztów e, prowadzenia działalności. Pensje są wyższe w Szwecji, ale z perspektywy fintech czy insurtech to są właśnie topowe destynacje, bo tam mogę prowadzić działalność, a uważam, że wygranymi będą państwa, które wyprzedzają, jeżeli chodzi o regulację, e, trendy. Nie to, że dopiero jak coś staje się duże, jak na przykład blockchain, to my myślimy, jak to uregulować, chociażby po, e, podatkowo. Czy kupno i zakup bitcoina trzeba opodatkować P C C, czy nie. To bitcoin był w Polsce już powszechny, zanim Urząd Skarbowy zaczął się zastanawiać. Więc siłą rzeczy takie, e, e, takie firmy wybierają państwa, gdzie to jest możliwe. Jeżeli ja bym teraz miał zajmować się autonomicznymi dronami, co też jest perspektywiczną branżą, to bym wybrał państwo, gdzie są jakieś regulacje. Niech one będą bardzo drastyczne nawet, trudne, trzeba wymagać licencji, ale już wolę jakieś regulacje niż brak żadnych, gdzie nie mogę przetestować drona, który lata sam, dowozi jedzenie, bo no nie wiadomo, jak to jest uregulowane. Czy mi policja nie zarekwiruje tego drona, czy, czy, czy Urząd Lotnictwa musi mi dać pozwolenie na każdy lot takiego drona. Więc przejrzystość, prostota przepisów o, i przede wszystkim stabilność, brak ich zmian, czyli ja podejmuję decyzję o założeniu firmy, co jest projektem długo, długoletnim. Mam zachęcić do tego inwestorów, którzy długoterminowo inwestują. To wszyscy chcą mieć komfort, że przepisy nie wywrócą tego do góry nogami za dwa lata czy trzy lata. I w Polsce uważam, że to jest największy mankament teraz, największy, największy ból. Podatki nie są aż tak straszne. Mówię o, o tych dwóch branżach.
Tak, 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 jasne.
Dla... W gamingu w ogóle korzystamy z I P Boxu, więc efektywna stawka podatkowa w naszej firmie jest poniżej siedmiu procent, więc tutaj na podatki absolutnie nie mogę narzekać, na wysokość ich, tak? Mhm. Nieprzewidywalność, skomplikowanie to jest bardziej bolesne. No i przede wszystkim co chwila dokładanie nowej sprawozdawczości, zmiany i, i właściwie nie wiadomo, jak to ma, będzie funkcjonowało w przyszłym roku w wielu obszarach.
Tak, nie czuje się pan czasami trochę nacenzurowanym, że Opiekuńcze państwo chce koniecznie wiedzieć, co pan robi i dlaczego, i właściwie gdyby mogli, to już nie prosiliby o miesięczne sprawozdania, tylko tygodniowe, podczas kiedy w innych krajach wystarczają kwartalne. I też jest dobrze.
Ja mam takie przemyślenie, oczywiście jest, może być błędne i subiektywne, że to nie wygląda z tego, że to raczej nie jest, że państwo jest nadopiekuńcze, bo mam wrażenie, że mało kto analizuje i czyta te wszystkie, dużą część danych, którą wysyłamy i wszyscy mhm. przedsiębiorcy wysyłają. To uważam, że, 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 że nie, to jest zbyt wyrafinowane jak nasz aparat urzędniczy. Ja uważam, że po prostu ta masa urzędnicza musi mm, udowodnić sens swojego istnienia, stwarzać problemy, które później bohatersko będzie rozwiązywać. Raczej tak, bo
Hmm.
jest problem z pewnymi opracowaniami. Zbierają o działalnościach firm taką masę danych, która dobrze analizowana powinna rozwiązać bardzo, bardzo wiele problemów. Bardzo wiele pro, pro, problemów, a one dalej są. Nawet analizy rynkowe nie są dostępne na podstawie tych danych. Często się duplikuje te same dane do jednego i do drugiego urzędu trzeba, więc tutaj widać, że te dane są i one tam trafiają i nie są dalej obrabiane, wykorzystywane.
Miejmy nadzieję, że to się kiedyś zacznie zmieniać, ale z ciekawości, jak pan zapewne wie z mediów, Włosi próbują coś zmienić w temacie sztucznej inteligencji. Z bardzo ciekawego kąta podeszli, bo twierdzą, że sztuczna inteligencja zbiera dane wbrew RODO osobowe i to właśnie to należy ograniczyć, dlatego zatrzymali rozwój, dopóki nie zrozumieją, czego ChatGPT szuka i po co to wykorzystuje i w jaki sposób, to jest to zawieszone. Co pan o tym sądzi?
O, sztuczna inteligencja, to wiele rzeczy powinno być uregulowanych, to, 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 to jest otwarcie pudełka i my nie wiemy, jak to działa. RODO to jest jedna rzecz, kwestia praw własności intelektualnych, pokrewnych, sztuczna inteligencja, która generuje muzykę na podstawie dostępnych, dostępnej muzyki. Kto jest właścicielem tego? Czy, czy sztuczna inteligencja, ten, kto ją wynajął, czy nie? Tutaj kolejny przykład na to, że rzeczywistość bardzo, bardzo wyprzedziła prawo i to prawo nie nadąża. Ono powinno te trendy wyłapywać wcześniej i być na to przygotowanym, a nie reagować po fakcie. To jest bardzo trudne oczywiście, um, ale tak, nie wiemy, jakie dane są zbierane, nawet czy te dane są ogólnie zanonimizowane, bo sztuczna inteligencja może się uczyć na wpisach na forum, tak? I na tej podstawie wyciągać wnioski. I ogólnie, jeżeli nie możemy powiązać danej wypowiedzi, danych danych z użytkownikiem, no to ta anonimowość jest zachowana w takim stopniu, gdzie w większości państw jest to, jest to wystarczające. Ale tych problemów jest dużo, dużo, du-, dużo więcej. I jeszcze raz, odpowiednie regulacje by po prostu ukształtowały tego rozwój. Wiemy, że tutaj tego robić nie można. Wiemy, że tych danych po prostu nie zbieramy. Koniec, kropka. Albo musi być wymagana zgoda. Więc uczymy sztuczną inteligencję na podstawie innych danych.
Więc jeżeli takie regulacje byłyby zawczasu, to ci, którzy są twórcami tej sztucznej inteligencji, po prostu by to uwzględnili, bo w wielu przypadkach tak drastycznie by to nie pogorszyło produktu.
Kolejne pytanie. Dużo się mówi o E S G, zrównoważonym rozwoju, Zielonym Ładzie. Najpierw było, że jest do niczego, potem było, że jest bardzo dobry. W tej chwili bodaj premier Holandii powiedziała, że chyba jednak za bardzo się zagalopowali z zamykaniem całej produkcji rolniczej, więc jednak jest znowu trochę do niczego. No, pan jest w usługach, więc jak gdyby nie emituje pan jakiejś strasznej ilości śladu węglowego, ale czy dla pana to jako przedsiębiorcy to jest kolejna sprawozdawczość, czy jakąś widzi pan w tym sprawczość, możliwość zrobienia czegoś ciekawego?
No, powiem z różnych perspektyw.
Mhm.
Z perspektywy spółki gamingowej publicznej, nad którą raportowanie E S G no, będzie tylko zwiększało ilość papieru. Tak, nasz, nasza emisja C O dwa, uważam, że raportowanie o niej no to jest taka troszeczkę sztuka dla, e, dla sztuki. Więc to jest kolejny, kolejny obowiązek, który nam dokładają. Kolejna rzecz, która wiąże się z byciem na, na giełdzie, zatrudnianiem kolejnych ludzi albo zajmowaniem się raportowaniem zamiast rozwojem biznesu. Więc to, to jednoznacznie oceniamy jako uciążliwość. Mówię to z perspektywy tylko C F O spółki, spółki gamingowej. Z punktu widzenia Factoramy, jeżeli chodzi o nasz wkład w emisję śladu węglowego, jest równie mało znaczny, natomiast to wpływa istotnie na nasz biznes, ponieważ pojawiają się pewne nieefektywności rynkowe, które my staramy się wykorzystywać. I podam przykład finansowania brudnej energii. My dosyć dużą ekspozycję mamy dla górnictw, dla, na, na górnictwie. Mhm. Po prostu w związku z całym trendem odchodzenia finansowania brudnej energii powstała luka. Banki zmniejszały ekspozycję na finansowanie branży, branży węglowej, więc pojawiła się nisza dla podmiotów takich, które no, dla Factorama nie jest zobligowana, nie ma celów stawianych przed akcjonariuszami o, dotyczącego E S G, nie ma odgórnych dyrektyw, że nie możemy finansować branży górniczej. Więc pojawiła się dla nas szansa na dodatkowe zyski, dodatkowy rynek z powodu, który nie jest związany z ryzykiem kredytowym. Przynajmniej nie tak, nie, nie, nie tak wprost. Więc z tego powodu się cieszymy. A z punktu widzenia też spółki, która aktywnie pozyskuje finansowanie, ponieważ no, Factorama musi mieć spore zaplecze finansowe. My, my finansujemy, tak więc tutaj duże kwoty wchodzą w grę, to pojawienie się funduszy wyspecjalizowanych albo nastawionych w polityce na które uwzględnia E S G, no też jest pewną, pewną szansą, gdzie można się dostosować i być po prostu konkurenc- jako konkurencyjny podmiot, który stara się o finansowanie, bo my wpisujemy się w politykę. Więc chyba prawie zawsze, jak jest jakaś zmiana, w szczególności duża, pojawiają się szanse, zagrożenia i szanse, więc można takie szanse wykorzystać.
Ale raczej okazja z tego, co pan mówi, którą trzeba wykorzystać, niż coś, z czym trzeba walczyć, bo...
Tak staram się na to patrzeć w Factoramie, tak? W, jeżeli chodzi o gaming, no tutaj nie ma za wiele okazji. To jest po prostu kolejna sprawozdawczość, którą musimy, tak. musimy przełknąć i, i tyle.
Panie Jakubie, ostatnie pytanie. Oglądają nas młodzi przedsiębiorcy, adepci przedsiębiorstwa, którzy być może jeszcze nie wiedzą, że <laughs> będą przedsiębiorcami. Gdyby pan mógł im dać jeden argument, dlaczego warto iść na swoje, dlaczego warto założyć własną firmę, a nie zostawać na etacie.
Argumentów jest, jest kilka i w zależności od, od indywidualnych preferencji. Dla mnie zrobienie firmy to była taka zaspokojenie po, potrzeby tworzenia. Że tworzę coś, z czego jestem dumny. Oczywiście to szara rzeczywistość, to te, te, tej dumy na co dzień się nie, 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 nie dostrzega, ale tak to, to, to jest taka rzecz, dla której, dla której warto. Też argument finansowy, oczywiście. No tutaj, jeżeli spojrzymy na listę najbogatszych Polaków, no to są przedsiębiorcy w zdecydowanej większości. Pewna niezależność, chociaż to uważam, że jest mocno naciągane. Zawsze jest się od kogoś zależnym. Czy to są akcjonariusze, czy inwestorzy, czy klienci chociażby. Więc z tym bym walczył. To zależy od indywidualnych motywacji. Dla niektórego ta potrzeba sprawczości i, i, i takiego podejścia, że sky is the limit, to, to, to jest super.
Mhm.
Dla mnie to było ważne oraz to, że jeżeli robię dobrą pracę, generuję dużą wartość, no to mam z tego w tym udział, a nie, że co najwyżej dostanę jakąś premię lub pochwałę od przełożonego.
Panie Jakubie, bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę oczywiście powodzenia i w Factoramie, i w Games Operator. Na te gry, jak pan będzie testował z chłopakami, to czekam, bo ja mam z kolei dziewczyny, więc jak już będą stestowane na, tak powiem, rodzinie właściciela i prowadzącego, to na pewno będą, będą dobre. Proszę Państwa, naszym gościem dzisiaj był pan Jakub Ananicz, prezes zarządu Factorama S A i członek zarządu Games Operator. A Państwu poproszę i przypomnę, jeżeli chcecie nam dać łapkę, to gorąco będziemy zobowiązani, a jeszcze lepiej zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie Kapitalne Rozmowy. Z kolei, jeżeli chcecie nam podsunąć pomysł, kogo zaprosić do naszej rozmowy, jakie pytania zadać albo co możemy poprawić w naszych programach, gorąca prośba o e-maila na kapitalne rozmowy małpa icloud kropka com. Jeszcze raz dziękuję Panie Jakubie, dziękuję Państwu, mówił Andrzej Mierzwa, do zobaczenia, do usłyszenia.
Bardzo dziękuję.